Projektanci w tym sezonie zapowiadają, że będą modne paski wyszczuplające talię, duże torby i wszystkie y, ubrania ozdobione motywami florystycznymi. Zobaczmy, czy w naszych butikach znajdziemy tego typu propozycje. Najmodniejsze w tym sezonie są ubrania, y, które ozdobione są motywami y, kwiatowymi. Znajdują się one na bluzkach, na torebkach, a także na butach. Takie zestawienie możemy połączyć y, na przykład z shortami, które w tym sezonie są najmodniejszym ubraniem damskim. Wyparły one zarówno leginsy, jak i spodnie rurki. Do takiego zestawienia najlepsze będą duże torby, które możemy nosić zarówno w ręku, jak i na ramieniu. Do takiego zestawienia możemy dobrać buty baleriny na przykład, również ozdobione motywem w tym przypadku marynistycznym, który doskonale komponuje się z torbą, która jest również ozdobiona tego typu motywem. Hitem tego sezonu są szerokie paski, które wyszczuplają talię. Taki pasek możemy połączyć z bawełnianą lekką sukienką bez zaznaczonej talii. Do tego możemy dobrać torebkę, która ożywi całe zestawienie. Może być ona czerwona, żółta bądź pomarańczowa. Doskonale zestawi się z czarnymi barwami. Jako dodatek możemy dobrać do całego zestawienia plastikowe, szerokie bransoletki, które możemy nosić jednocześnie na jednej ręce. Zapytajmy panią Magdę z salonu Troll, co modnego jest w tym sezonie i czym kierują się słupszczanie, wybierając nową garderobę.
W tym sezonie modne są kolory takie żywe jak żółty, czerwony. No właśnie szorty, tak jak już pan wcześniej mówił. Dziewczyny kierują się szczególnie modelkami z katalogów. Biorą styl właśnie z ich ubrania. Często patrzą też na manekiny, które ubieramy. No i komponują właśnie według, według tego.
W sklepie Fatum udało nam się znaleźć najmodniejsze dodatki w tym sezonie. Wciąż najbardziej trendy są duże okulary przysłaniające twarz, tak zwane muchy oraz awiatory rodem z filmu Top Gun. Tu także udało nam się znaleźć duże torby, torby w formie worków. Najważniejsze w tym sezonie jest to, że nie tylko skórzane są modne. Możemy także dobrać torby w stylu eko. Lato dwa tysiące ósmego to prawdziwy sezon kontrastów. Tylko teraz możemy spotkać w sklepach zarówno buty na płaskiej podeszwie, jak i buty na masywnym obcasie. Modne są nie tylko wysokie obcasy, ale także koturny. Jedno jest pewne, słupszczanie zwracają uwagę na to, jak wyglądają, chodzą w coraz modniejszych ubraniach. Czy Słupsk stanie się miastem mody? Dla G P dwadzieścia cztery mówił Marcin Markowski.